Dzień dobry kochani, jesteśmy na targach umiejętności dbania o zdrowie w Rzeszowie, a dokładniej w Jesionce, połączonej z konferencją Czego ci lekarz nie powie. Jesteśmy na stanowisku państwa Gumiennych, którzy prowadzą gospodarstwo ekologiczne i którzy są producentami zdrowej, ekologicznej żywności, między innymi z orkiszu, z paskórki, z samopszy. Sami robią wszystkie przetwory, z kasze mają własne, także wszystko jest ekologiczne, sami z tego korzystamy, więc gorąco polecam. Jesteśmy na stoisku Wiesława Bruzgo, który jest producentem naturalnego olejku lawendowego. Wiesław, powiedz nam, dlaczego warto stosować taki olejek?
Witam. Dlatego warto, bo jest to praktycznie rzecz biorąc remedium na większość doczesnych problemów zdrowotnych takich dnia codziennego. Chodzi tutaj przede wszystkim o różnego rodzaju problemy typu bóle głowy, jakieś powiedzmy skurcze mięśni u dołytka, jakieś powiedzmy oparzenia, nie daj Boże. No naprawdę wszelkiego rodzaju problemy skórne tak naprawdę. Mało tego, jeżeli chodzi o jakieś takie nawet zabezpieczenia, czyli na przykład w 100% praktycznie nas zabezpiecza przed kleszczami, kilka kropli, jeżeli sobie zastosujemy na kark, szyję, tam gdzieś tam okolice udo, łydka, cały dzień to nas całkowicie zabezpiecza. Poza tym naprawdę wszelkiego rodzaju problemy takie skórne, typu trudno gojące się rany, ciężkie grzybice, trądziki wszelkiej maści, jakieś powiedzmy naroślowe kwestie typu jakieś tam no, cysty, liszaje, wrzody, no tego typu jakieś tam, prawda, brodawy. To fantastycznie, że tak powiem, jesteśmy w stanie sobie dość szybko pousuwać. Cóż jeszcze, no na przykład sprawy typu, nie wiem, zatoki. Naprawdę, jest to po prostu, powiedzmy sobie szczerze, remedium na co dzień. Tutaj mamy jeszcze dwa olejki nasze dodatkowe, między innymi właśnie z nawłoci i z przymiotna kanadyjskiego. Mało kto prawdopodobnie wie w ogóle, że taki olejek jak przymiotno kanadyjski eteryczny występuje. Ja osobiście nie spotkałem ani razu informacji na temat olejku eterycznego przymiotna kanadyjskiego przede wszystkim. A my go mamy już od lat i powiem szczerze, to co on robi z nużeńcem, ze świerzbowcem, z włosogłówką, to jest po prostu poezja. Jeżeli chodzi z kolei o nawłociowy, stosujemy go przede wszystkim do pępka przy kamicy nerkowej, endometriozie, problemach z prostatą, zakażeniach dróg moczowych i często moczu. Często jest tak, że po właśnie zastosowaniu wieczornym przy często moczu rano wstaje, prawda, kobieta i po prostu często moczu już nie ma. Także zapraszam i polecam.